Cześć, MacroSolid 2023. Nowa funkcjonalność ID numer to Property. ID numer to pierwsza kolumna w tabeli BOM, w której ustawisz sposób numerowania komponentów. Kolejny numer, kolejny numer z podanym krokiem i formatowaniem lub numerowanie z uwzględnieniem struktury drzewa Feature Manager. Nowa funkcjonalność to przekopiowanie tego, co daje pierwsza kolumna tabeli BOM, do właściwości dokumentu, a dla modeli wieloobiektowych właściwości elementów ciętych. Rozwiązujemy tym samym problem identyfikacji części obiektów w dokumentacji na rysunkach 2D. Kolejna nowa funkcjonalność – nazwa BOM. Nazwa BOM w tabeli BOM MacroSolid to wartość, którą SolidWorks używa jako numer części na liście materiałowej. Zazwyczaj jest to nazwa dokumentu, ale w przypadku modelu w konfiguracjach może to być również nazwa konfiguracji lub nazwa określona przez użytkownika. Nie trać czasu na zbędne klikanie, użyj nowej funkcjonalności MacroSolid do przełączania się pomiędzy tymi opcjami właściwości konfiguracji. Trzecia nowość w MacroSolid związana z funkcjonalnością SolidWorks Spinacz projektu. Spinacz projektu to jeden z folderów w drzewie Feature Manager. W tym miejscu możesz podpiąć do modelu SolidWorks dowolny plik z nim skojarzony PDF, DXF, STEP itd. Jednym kliknięciem zepniesz pliki PDF oraz DXF, które wygenerował, widzi dodatek MacroSolid. Uwaga! Pack and Go złapie pliki spięte poprzez spinacz projektu. Macro World Report 2 umożliwia tworzenie list materiałowych, raportów i zestawień z miniaturami komponentów oraz kodami kreskowymi w formacie Microsoft Word. Dodaliśmy funkcję definiowania czcionki dla każdego wiersza. Wykorzystując czcionkę np. Libre Barcode 39 możesz wyświetlić zdjęcie komponentu wraz z kodem kreskowym. Dostosowując marginesy, wysokość bloku i usuwając domyślne formatowanie tabeli za pomocą opcji bez ramki, dostosujesz raport do większości formatów etykiet samoprzylepnych.
W najnowszej wersji makra DXF masz możliwość zapisu nazwy pliku DXF oraz ścieżki zapisu do właściwości dokumentu oraz elementu ciętego. Dzięki kolorowaniu komórek kolumny gwiazdka DXF tabeli BOM masz podgląd, czy DXF został wygenerowany, czy też nie, kolor zielony, czerwony, ale również czy jego nazwa jest unikatowa, czy też nie, kolor pomarańczowy. Porównanie danych z tymi zapisanymi we właściwościach oraz oznaczanie na pomarańczowo zadziała dopiero po włączeniu nowej opcji makra Zapis odczyt danych z właściwości. Dodaliśmy opcję usuwania plików DXF oraz opcję czyszczenia danych z właściwości o nazwie i ścieżce zapisu DXF. Makro DXF zamieni otwory z pogłębieniami na zwykłe, wygasi nieprzelotowe, a dla gwintowanych usunie fazy. Jeżeli jednak chcesz przygotować swoją wersję konkretnej blachy pod palenie, utwórz nową konfigurację, np. z nazwą DXF. Włączając opcję DXF z konfiguracji, generator będzie szukał konfiguracji DXF i brał właśnie ją, a nie tą aktywną w złożeniu. Definiowanie obróbki we właściwościach pliku poprzez kliknięcie na komórkę kolumny tabeli BOM cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, a zatem dalej rozwijamy funkcjonalność. Zwiększamy liczbę obsługiwanych operacji, kolumn oraz wprowadzamy drugi sposób na możliwość definiowania kolejności obróbki. Wykorzystuj dane wpisywane we właściwościach tym sposobem. Linkuj z nimi notatki, utwórz szablon tabeli i wrzucaj na rysunek 2D. W zakładce BOM dodatku MacroSolid w panelu Project Info wpiszesz do aktywnego dokumentu ogólne informacje dotyczące projektu, np. numer zlecenia, uwagi, nazwę projektu, indeks, gabaryty, wielkość produkcji, masę. Dane zapisywane są do właściwości dostosowanych, ale i od najnowszej wersji również do właściwości specyficznych dla konfiguracji. Nazwy właściwości do zdefiniowania w ustawieniach MacroSolid. Pierwsze cztery wiersze informacji o projekcie wykorzystasz w makrze Properties, World Report 2 oraz Excel BOM 2 w zakładce BOM. W makrze Properties wprowadziliśmy dwie nowe funkcje. Delete pozwala usunąć właściwość, natomiast Skip umożliwia jej pominięcie. Skip przydaje się, jeżeli chcesz przeczyścić właściwości z tych niepotrzebnych. Od ponad roku w tabeli BOM można filtrować elementy cięte według typu. Jednak dopiero w wersji 13.10 dodaliśmy możliwość filtrowania według wartości wybranej właściwości. Upewnij się, że nazwa właściwości, według której chcesz filtrować, jest dostępna na odpowiednich listach w ustawieniach dodatku.
Pozdrawiam, Michał Karpiuk, ADKsolid.